No i witamy w Dreźnie. Pogoda zaczyna dopisywać. Miasto, które zostało odbudowane po II wojnie światowej, zabytki, ma naprawdę ciekawą historię. Naloty alianckie zniszczyły dosłownie miasto. Rok 45. Niestety przykra historia, ale o tym może trochę później. Z tyłu, jak widać, w tle mamy plac teatralny. Także zaczynamy zwiedzanie. 22 października. Drezno, miasto, które zawsze chciałem odwiedzić, że lecimy z kolejną historią. No, zwiedzanie zaczynamy od słynnego Cwingera, zespołu pałaców. Mogę powiedzieć, że naprawdę Cwinger robi wrażenie. Jest jedną z głównych atrakcji Drezna. Tutaj mamy ten plac. W tle mamy operę. Jak widać, budowle są odzwierciedlone w stylu barokowym.
Właśnie tak, taki styl był utrzymywany przed zniszczeniem. Wszystko naprawdę jest doskonale odbudowane. Tak właśnie wygląda główny plac Zingera. Niestety jest remont, ale można zwrócić uwagę, jak są wzbogacone budynki, które się przewijają w stylu barokowym i renesansowym. Czyli to jest taki styl, jak pani przewodnik powiedziała, rokoko, a naprawdę plac robi, krótko mówiąc, budynki robią naprawdę wrażenie. Wchodzimy teraz do góry. Jesteśmy na wyższym poziomie Zingera. Niesamowita architektura, jak wcześniej powiedziałem, barokowa. Coś niesamowitego. Tak można powiedzieć, przed nami jest brama zegarowa. Tutaj mamy najstarszą część budynku, która została najmniej zniszczona. Brama wejściowa. Tutaj widać w tle nawet ślady polskie, czyli orły na wieży. Oczywiście oranżeria przepiękna. Można zwrócić uwagę, jak jest wzbogacona, jak są wzbogacone budowle rzeźbami, że przewija się styl barokowy, tak zwany, trochę odmiana stylu barokowego, czyli rokoko. Bogactwo, które wniósł August II Mocny, który poświęcił tutaj swoje swój wkład, można powiedzieć. Polecił architektom, że naprawdę Można powiedzieć, że w takim stylu wszystko zostało odbudowane. Żeby wrócić do tamtych czasów. Mamy budynek Französischer Pavillon. Przepiękne schody. Dużo rzeźb. Że można powiedzieć tyle, że część tych zabytków jest zbudowana ze zniszczeń, z nalotów, z tych cegieł właśnie, które są ciemniejsze. Przed nami, jak widać, mamy przepiękną budowlę, kościół katolicki, który August II Mocny włożył dużo wkładu. Jest połączony z zamkiem. Figury zdobiące mury w kształcie, jakby to powiedzieć, tortu. Dwupiętrowy. Naprawdę kościół robi duże wrażenie, jak widać. Jak widać, przed nami znajduje się zabytkowy pałac. Właśnie w tym pałacu przebywał książę król August II, który lubiał bardzo przepych, bogactwo. Pałac jest w stylu renesansowym. Tutaj z tyłu widać taką wieżę, która jest również połączona z pałacem. Tutaj właśnie mieszkała księżna. Historia naprawdę jest bogata. Przede wszystkim książę miał bardzo dużo kochanek. Bardzo lubiał przepych. Używał życia. Miał bardzo dużo dzieci, że naprawdę Można powiedzieć, że wykorzystywał nawet swoją władzę. Ale zamek naprawdę robi wrażenie. Tutaj mamy Grand Hotel obok. Na pewno ceny będą też niemałe. Kasę, ceny 14, 24, 50 do muzeum. Tak to wygląda. No właśnie, znajdujemy się na głównym dziedzińcu zamku w Dreźnie. Naprawdę robi wrażenie. Wspaniałe malowidła. Tutaj można zwrócić uwagę na tą bramę. Tutaj na tym balkonie właśnie witano gości. Król, królowa witali gości. Także niesamowite miejsce. Właśnie mamy kolejny dziedziniec. Tutaj były pokazy konne. Tak właśnie. Ale naprawdę. Właśnie znajdujemy się przy Orszaku Królów. Malowidło zostało wykonane chronologicznie, że naprawdę historia mówi sama za siebie. Mural bogato wzbogacony. Właśnie znajdujemy się przy kościele Freienfischer. Jednym z największych kościołów protestanckich w Niemczech. Naprawdę kościół robi niesamowite wrażenie. Został zniszczony podczas nalotu alianckiego w 1945 roku.
Można zwrócić na tą kopułę, na budowlę. Niesamowite. Tutaj mamy symboliczny kawałek muru, który został w trakcie nalotu, że na placu teatralnym znajduje się ogromny pomnik króla Jana Saksonii, który był historyczną postacią dla Niemiec. Oczywiście przepiękny barokowy kościół Świętej Trójcy naprawdę robi wrażenie takiego piętrowego tortu. Z tyłu, jak widać, wieża. Oczywiście wspaniały zamek. Wszystko, można powiedzieć, z ogólnych zabytków w jednym miejscu. Słynny Zwinger, opera, która też w dużej części spłonęła w trakcie bombardowania. Można szczególną uwagę zwrócić na figury, postacie wokół balkonów kościoła Świętej Trójcy. Tych figur jest podobno około 60. Oczywiście Drezno znajduje się nad rzeką Łabą. Tutaj jest most łączący Stare Miasto z Nowym. Przepiękna promenada, jak widać. W tle kościół, zabytkowy kościół katolicki. Przepięknie to wszystko się prezentuje, zostało odbudowane, jak wcześniej mówiłem, po nalocie alianckim w 45. roku.
Jak widać, jest jakiś maraton, mamy biegaczy. W takiej scenerii biegać to jest naprawdę sama przyjemność. Tutaj mamy taki pomnik bomby, jedną z bomb. Takie jest przesłanie, które zniszczyło miasto. Właśnie tutaj przed nami mamy budynek Akademii Sztuk Pięknych. Naprawdę przepięknie się prezentuje. Można zobaczyć na te złote, pozłacane anioły, anioły kopuły. Tutaj mamy taki oczywiście znany z wizytówki słynny most pod nazwą Augusta. Z drugiej strony jest pomnik, oczywiście Augusta II. I tutaj mamy budynek, jak widać, Sądu Najwyższego. Naprawdę również robi wrażenie. Z tyłu, jak widać, wyłania się kościół katolicki. Plac, można powiedzieć, jest jedyny w swoim rodzaju. Dużo historii, oczywiście odbudowanej historii, ale tak to wygląda. Właśnie obecnie znajdujemy się przed pomnikiem Augusta, Friedricha Augusta, który dużo wniósł w miasto Drezno, poświęcił dużo serca, wkładu. Pomnik naprawdę robi wrażenie. Z tyłu mamy teatr, zabytkowy teatr w Dreznie, który też również został odbudowany. Właśnie przed nami mamy też słynne przejście z zamku do kościoła Świętej Trójcy, który został zbudowany, jak wcześniej mówiłem, przez Augusta Mocnego II.
Naprawdę można powiedzieć, że przejście ma swój styl barokowy oczywiście. Naprawdę robi wrażenie. Właśnie tutaj można przejść do takiej nowoczesnej części miasta. W tle mamy oczywiście zabytkowy kościół Dresden Bank, czyli bank drezdeński. Tak to mniej więcej wygląda. Ja idę w stronę, w kierunku rynku. Właśnie dochodzimy do zabytkowej części rynku. Można zwrócić uwagę na kamienice, jak są wspaniale odnowione. Płaskorzeźby. Wszystko jest urządzone gustownie i w odpowiednim stylu. Przed kościołem protestanckim mamy oczywiście znaną postać, wyznawcę protestantyzmu Martin Luther. Jakby to powiedzieć, Neumarkt, czyli taki główny plac rynkowy, naprawdę robi wrażenie. Kamienice. Układ historyczny tego miejsca. Że klimat, odpowiedni klimacik, kawiarnie, restauracje, gdzie można sobie usiąść, muzyczka na żywo. Tak to właśnie wszystko wygląda. Mogę powiedzieć, że Drezno jest naprawdę godne odwiedzenia. Nie wiem, czy się coś stało. Mamy straż pożarną. Jakiś pożar muzeum czy coś. Myślę, że wszystko jest ok. Tutaj mamy główne muzeum, Werkes Muzeum. Nie zdążyłem zwiedzić, ale na pewno Ciekawe eksponaty. Piękna fontanna przed muzeum.
Was zu essen kochen, bin ich damit vollkommen fein.
Właśnie w tym miejscu chciałem zakończyć moje nagrywanie z wycieczki z Drezna. Znajduję się właśnie na placu Lindenhof. Mogę powiedzieć, że Drezno naprawdę zrobiło na mnie wrażenie. Wyjazd był z Kudowy, wycieczka z Kudowy Zdroju, gdzie obecnie przebywam w sanatorium. Oczywiście wycieczka była z przewodnikiem, teraz mamy czas wolny. Miasto odnowione, które zostało zniszczone podczas nalotu w 1945 roku, jak powiedziałem wcześniej. Niesamowita historia tego miejsca. Rekonstrukcje zabytków naprawdę robią duże wrażenie, że można się poczuć rzeczywiście jak w tamtym okresie czasu, że polecam Drezno. Krótki czas, mam nadzieję, że tu kiedyś wrócę na 2-3 dni, ale mimo wszystko była to wspaniała wycieczka, poznanie nowego miejsca. Zawsze chciałem zwiedzić Drezno, czyli kolejne marzenie się znowu spełniło. Dziękuję za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam. Mile widziane subskrypcje, polubienia. Pietrek podróżuje. Cześć. Właśnie kończę już spacer po odnowionej historycznie części Starego Miasta. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Warto zwiedzać i podróżować, spełniać marzenia.